Dzisiaj chciałam Cię zachęcić do używania słowa, które ma niezwykle wysoką wibrację, a jest nim słowo dziękuję, co sprawia, że to słowo moim zdaniem jest tak wyjątkowe, ponieważ po pierwsze przenosi Cię ono w stan wdzięczności za to, co właśnie otrzymałaś. Po drugie, dzięki temu słowu możesz w ogóle zauważyć, że w danej sytuacji coś otrzymałaś. Dziękuję, że tu jesteś i słuchasz mojego nagrania. Dziękuję, że zostawiłaś pod nim serducho. To wiele dla mnie znaczy Twój feedback. Dziękuję, że przyszliście na czas na spotkanie. Dzięki temu będziemy mogli je przeprowadzić i zakończyć w planowanym przedziale czasowym. Dziękuję, że mogłam spędzić z Tobą ten dzień. Ten spacer tak mi zrelaksował. Zobacz, to są takie małe, drobne rzeczy. Jednak jeśli potrafisz zobaczyć wdzięczność i podziękować i okazać komuś za tą małą, drobną rzecz, to nagle zobacz, jak to, jak widzisz swój świat, staje się przyjemne. Czyż nie? Miłego dnia!